Cześć, witajcie z powrotem. Dzisiaj jest super film, dzisiaj jest super dzień, ponieważ właśnie jadę... Oj, telefon mi wypada z uchwytu, także nie przejmujmy się tym. Jadę właśnie odwiedzić Natalię, z kanału Kursywa, która przyjechała do Gdańska, więc... Ale będzie super. Mamy dla Was coś fajnego. Boże, stresuję się.
Stresujesz się?
<laughs> No, bo ja nic nie zgadnę, ale będziesz mi podpowiadać.
Ja się nie stresuję, bo ja wiem, że nie zgadnę, więc już to zaakceptowałam.
Okej. Gadasz.
Ej, a widać mnie? Dobrze wyglądam?
Nie wiem, czy ten kadr wam odpowiada.
A co ma nie odpowiadać?
Nie wiem.
A jesteśmy my i...
I ktoś jeszcze?
No
Cześć, mamy dzisiaj dla Was fajny film, to się nazywa First Sentence Challenge. No i Natalia będzie zadawać mi pytania, ich będzie ile? 10?
11.
Ale no, może 10, <laughs> bo już się zmęczę.
<laughs> Zobaczymy.
Tak. No i cóż, będzie mi czytać pierwsze zdanie z danej książki i moim zadaniem jest zgadnąć, co to za książka, czyli prawdopodobnie nie zgadnę nic. No ale dobra, no, jestem gotowa na tę kompromitację.
Dobrze. To zacznę od jakiegoś prostego. Myślę, że większość tych książek czytałaś. Mam nadzieję przynajmniej, że się nie pomyliłam.
A nie wszystkie?
No ale wiesz, mogłam się gdzieś tam pomylić albo coś.
Dobra.
Ale dobra, zaczynam od książki numer 1. Pierwsze zdanie. Rozkład zaczyna się 4 minuty po śmierci.
Dobra, wiem, co to jest chyba. No to o ile się nie mylę, to jest Chemia śmierci Becketta.
Tak, zgadłaś. On też to czytał i też mu to powiedziałam i zgadł.
Mam 3 punkty. No to jest, tak, to jest bardzo proste.
Ja nie wiem, czy to teraz powiedziałam w tym filmie, ale no. Dobra, kolejne zdanie. Dziewczyna ucieka, by ocalić życie.
Adi. Ja też to mam dla ciebie, dlatego muszę coś zmienić. Dobra, tak.
Nie daj mi to też, ja zgadnę.
<laughs> Dobra. Dostaniesz na zachętę. Okej.
Dobra, już masz 6 punktów.
6.
Dobra, a może to ktoś będzie liczył? Może nasz pan pomocnik?
<laughs>
Dobra, kolejne. Wciąż coś się łamie, coś pęka.
O. Wciąż coś się łamie, coś pęka?
No, to jest niby trudne, ale nawet proste. Ja nie czytałam tej książki.
Ej, wiem! Chyba. O Boże, jeśli to będzie to, to będzie strasznie śmieszne. To jest Krucha jak lód?
Tak.
O ja, bo to są bardzo oczywiste zdania, dlatego, no, ale o Jezu!
No ale dobra, idzie ci super, no ale wiesz.
A to było fajne.
Fajne to było?
<laughs> Fajna książka, bardzo.
Dobra. Tutaj mam kolejne zdanie z książki, którą ty chyba czytałaś, ale coś tam mówiłaś o niej takie, że nie jestem do końca pewna, czy to czytałaś. Wydaje mi się, że tak.
Mhm.
Jeżeli to miało sens. Dobra, pierwsze zdanie. To jest trudne, bo idzie ci za dobrze.
No.
<laughs> Rozbierz się.
<laughs> Jezu, ja to mam też dla ciebie, nie! To jest wojna makowa.
<laughs> Nie.
To jest strasznie charakterystyczne zdanie, no.
Tak, to a myślałam, że to jest trudne.
Kurde, a dlatego, że mam to dla ciebie.
To ja teraz ten, nie, nie. Dobra, dalej. Możesz przyjść do mojego biura?
Możesz przyjść do mojego biura. O Boże. O kurde.
Możesz jakieś takie podpowiedzi poza ten, nie? Poza punktacją.
No, no, no. W ogóle nie wiem, dlaczego pierwsze moje skojarzenie to są Dary Anioła, ale chyba nie. W sensie tam Miasto Kości.
Nie. Ja w ogóle czytałam to chyba w podstawówce, to Miasto Kości.
Tam było coś o ochroniarzu.
Ty to pamiętasz, kiedy to czytałaś?
Niedawno.
Aha.
W tym roku.
<laughs> Ja to czytałam w podstawówce i podobało mi się to wtedy bardzo.
Mi się to nie podobało teraz, ale nie, to w ogóle nie to jest. Możesz przyjść do mojego biura.
Tak.
Nie, chyba drugie zdanie.
Dobra. Drugie zdanie, to znaczy to dobra to nie jest jeszcze drugie zdanie.
<laughs> No, mam nadzieję.
Rozglądam się wokół, spoglądam na biurka obok mnie, a potem znowu na X, próbując ustalić, do kogo się zwraca. To jest trudne.
Wow! Czytałam to, a właśnie nie wiesz, czy to czytałam dokładnie.
Nie, to akurat czytałaś na 100%, na 200, na 1000.
To czytałam. O wow.
To co do Wojny Makowej nie byłam pewna, bo ty mówiłaś, że to chcesz powtórzyć chyba, bo przed Republiką Smoka coś takiego mówiłaś, nie?
Dobra. Aha. Mhm. Jezus Maria, jaki to jest gatunek? Potrzebuję podpowiedzi.
To znaczy gatunek, literatura piękna, obyczajowa?
Coś mi wpadło do oka.
Nie wiem, czy piękna. Obyczajowa na pewno. Obca.
O Jezu. Jeszcze raz mi przeczytaj to zdanie.
Możesz przyjść do mojego biura. Rozglądam się wokół, spoglądam na biurka obok mnie, a potem znowu na X, próbując ustalić, do kogo się zwraca. Ten X jest niepotrzebny, bo to jest jakieś randomowe imię, więc nie wiem, co tu gadam.
Aha. Na biurka obok mnie spoglądam. Dobra, czyli to jest jakieś miejsce typu biuro, gdzie siedzi więcej osób i ktoś pyta, czy mogę przyjść do biura.
Tak.
Jezus Maria, dobra, to jest pewnie kobieta jest główną bohaterką, tak? Nie wiadomo. <laughs>
<laughs> Kamera już wie. Bo pokiwałam, albo zaprzeczyłam.
A, że tak? Kurde.
Nie powiem.
To chyba nic nie da. Nie mam zielonego pojęcia. Kurde.
Możesz jeszcze zapytać o coś. Na przykład, czy dużo gadałaś o tej książce na swoim kanale?
Czy mi się ona podobała?
Tak, bardzo ci się podobało.
O, świetnie, tego się obawiam.
No nie Daisy raczej nie. Nie Daisy i nie Evelyn. Evelyn?
Ja nie jestem Doratą. Tak.
Evelyn Hugo? Naprawdę?
Tak. Ewelina Hugo. Tak mam napisane.
O kurde, faktycznie, bo to było pewnie do tej dziennikarki.
Tak, to jest do tej dziennikarki.
O matko.
Monique ona się chyba nazywała?
Mhm.
Tak. No, to było trudne, przyznaję.
No.
Dobra, dalej. Kolejne. Wiosną deszcz targany podmuchami wiatru bębnił o dachy.
To mi brzmi jak piękno albo klasyk.
Mhm. To znaczy... Nie, to znaczy chyba teraz tym cię trochę zmyliłam.
Wiosną, tak?
To nie jest do końca To coś takiego pośrednio.
Aha. Wiosną?
Klasyk to to nie jest, może tak.
Dobrze, dobrze. Wiosną deszcz coś tam bębnił o dachy.
Wiosną deszcz targany podmuchami wiatru bębnił o dachy.
Czy to jest jednotomówka?
Tak.
Mhm. To mi troszkę mi brzmi jak 13. opowieść, ale 13. opowieść chyba się zaczyna w jakimś listopadzie.
To nie jest 13. opowieść. A chciałam dać 13.
A.
opowieść. Szkoda, że nie dało. Nie będzie tutaj.
O matko, nie, to też jest trudne. Dobra, daj drugie. Nie zgadnę.
Woda wdzierała się w najwęższe szczeliny i podmywała najsolidniejsze fundamenty. A to przeczytałam? Jeszcze raz ci to całe przeczytam. Chcesz?
Dobra.
Wiosną deszcz targany podmuchami wiatru bębnił o dachy. Woda wdzierała się w najwęższe szczeliny i podmywała najsolidniejsze fundamenty.
Mam wrażenie, że to niedawno czytałam.
Zdefiniuj niedawno.
No, nie wiem, 3 miesiące temu maksymalnie. Nie? O matko. Woda podmywała fundamenty. To mi coś, kurczę, coś ten.
Może nie skupiaj się za bardzo na samych słowach, tylko mniej więcej na stylu?
O nie, tak to nie dam rady. <laughs>
Albo na tym, że ktoś się skupia właśnie na takich rzeczach? Na rzeczach związanych z wodą i wiosną, czyli naturą?
Zafon?
Mm-mm.
Nie.
Że ktoś przykłada właśnie, że dużą rolę tu grają właśnie te opisy natury
O, opisy natury, opisy natury, opisy natury.
w każdej możliwej książce.
Właśnie, to jest...
Nie wiem, czy ja mogę pić na tym filmie. Będę pić.
Możesz. I tak to wytniemy przecież.
Dobra, jakaś podpowiedź.
No, no.
Ty chyba lubisz tą książkę. Ja jej nie lubię. Ty ją lubisz, ale masz do niej trochę tak średnio. Ja jej nie lubię. Raczej.
Słowie?
Ciepło.
Wielka samotność?
Tak.
O kurde.
Kolejne zdanie to XX nie była piękna, ale mężczyźni zanurzeni w niej tak jak dwaj młodzi X rzadko zdawali sobie z tego sprawę.
Jakaś kobieta nie była jeszcze...
Tak. Jakaś kobieta nie była piękna, ale mężczyźni zanurzeni w niej tak jak dwaj młodzi mężczyźni rzadko zdawali sobie z tego sprawę. Mężczyźni to jest nazwisko.
Ja nie mogę. Nie była piękna, a tamci nie zdawali się z tego sprawy. <laughs> Boże, jakie to jest żenujące.
To jest strasznie trudne. To jest, to znaczy z tymi X-ami, nie? Jakbym ci to przeczytała bez X-ów, to by było strasznie proste. Bo to jest imię i nazwisko głównej bohaterki.
No tak. Hermiona Granger nie była piękna, a Ron i Harry nie zdawali sobie z tej sprawy.
<laughs> To ciekawe. No. Jakaś podpowiedź?
Czy to jest fantastyka?
Nie.
Co mi się podobało?
Tak. I ostatnio o tym wspomniałaś. W pewnym źródle swojej aktywności. To jest ważne.
Czyli może na Instagramie? Ha. Dobra, to o czym ja pisałam? Boże święty. Nie była piękna. Ej, czy to jest Marina?
Nie. <laughs>
Nie, nie, przecież nie Marina.
Ja nie czytałam Mariny jeszcze.
Tobie się to nie podobało.
To nie, to mi się podobało.
Aha, tamto też.
To ty mylisz z wielką samotnością. Wielką samotność.
No racja.
To mi się podobało. Dość bardzo.
To było pierwsze zdanie, tak? Teraz?
Tak.
To daj drugie.
W twarzy jej zbyt ostro odcinały się delikatne, arystokratyczne po matce francusce odziedziczone cechy od grubych rysów odziedziczonych po rumianym ojcu Irlandczyku.
Matka francuska, ojciec Irlandczyk. O Boże.
Tak, o ile matka francuska nie ma znaczenia moim zdaniem, to ojciec Irlandczyk jest podpowiedzią.
No na pewno.
Jeszcze pomyśl o tej aktywności, o tym, co ci powiedziałam, bo to na podstawie tego znajdziesz to.
No właśnie, nie pamiętam, o czym ja w ogóle pisałam post. Aha, Boże, a to jest prawdopodobnie, jeżeli to jest to,
No.
to ja nie pamiętam po prostu za dobrze tej książki. To jest Przeminęło z wiatrem?
Tak.
Jezus Maria, no i widzisz, ja teraz dla ciebie będę musiała poszukać kolejnej <laughs> książki.
Ale ja... <laughs> Serio?
Ja nie mogę. Dobra, to było trudne.
No trudno.
To było trudne.
To było trudne, bo było tutaj bardzo mało o sytuacji, nie?
Mhm.
Jakiejś takiej relacji, no.
No, Scarlett O'Hara niby piękna, ale ten... No.
No, tak. Dobra. Chyba to czytałaś. Nie no, czytałaś to. Dobra. Kiedy się urodziłam, nie było słowa, które określałoby to, kim byłam.
Dobra, to strasznie mi się kojarzy to zdanie. To jest charakterystyczne zdanie. Boże, no na 100% wiem, pamiętam to zdanie. Pamiętam to zdanie, kurde. To jest w ogóle... Co to za było? Aha, wiem, ja nienawidzę tej książki.
Mhm.
Prawdopodobnie.
Chyba masz o niej negatywnie.
Bo to jest Kirke.
Tak.
Tak, no beznadziejne. Nie podoba mi się.
Tak, nie podobało ci się, kurde, liczę, że mi się bardzo spodoba.
<laughs> Nie.
No dobra. Kolejne?
Mhm.
Ulotki spadają z nieba o zmierzchu.
To brzmi jak słowik.
Nie jest to słowik, ale ciepło.
Ale to nie jest Hannah.
Nie.
Bo ja już więcej nie czytałam jej książek.
Ja też nie. Nie będę.
Ulotki spadają o zmierzchu. A to jest polski autor?
Nie. Ulotki spadają z nieba o zmierzchu.
Z nieba o zmierzchu.
Ale to jest dobry trop.
Czy jakaś wojna?
Tak.
No to ja czytałam, kurczę, tylko Dudkę i...
Czytałaś to na pewno. Bo dzisiaj to sprawdziłam. Oglądałam film, w którym o tym mówiłaś. Był ze stycznia albo z lutego.
Ajajaj. Czy ja zawsze...
Idź za tym słowikiem, bo to jest dobry trop, naprawdę. Zgadniesz to.
Czekaj.
Aż mam takie, pamiętasz jak ja nakręciłam film o słowiku i o wielkiej samotności?
No.
I tam była sekcja komentarzy i tam pewna osoba mi poleciła pewną książkę, która jest lepsza niż Słowik.
O nie, ja już wiem, dobra. Tak, w ogóle wyparłam tą książkę. Światło, którego nie widać.
Tak. Nie lubisz tej książki?
Nie lubię.
No. Dobra. Wraz z padającymi przez okno promieniami słońca w pokoju zagościł poranek. Takie są najgorsze. <laughs> To w ogóle nic nie znaczy, nie?
Nie. Nie, dobra, no drugie zdanie od razu, bo nic mi to nie mówi.
XX. Spała. Śniąc sny niewinne, niespokojnie radosne, ciepłe, jasne i pachnące czerwcowym jaśminem jak leningradzkie noce. Jezu, ja czytać nie umiem, jak się okazuje.
Leningradzkie noce.
Aha.
Chyba tutaj się uczepiłam. To jest pewnie jeździec miedziany.
Tak?
Oj.
Ja tego nie czytałam.
Kiedyś może przeczytam.
To jestem ciekawa, bo to możesz albo stwierdzić, że to jest gówno, <laughs> albo pokochać.
No. No.
Moja mama na przykład czytała i stwierdziła, że...
Mama od Szymka, to znaczy moja teściowa czytała i bardzo się zachwycała i polecała mi to. Więc przeczytam pewnie.
Dobra, nie było tak źle. Nie było tak źle, słuchajcie.
Poszło ci super, poszło ci super.
Było nieźle.
Zgadłaś wszystkie.
No, ale po milionie podpowiedzi.
No, ale zgadłaś. <laughs>
<laughs> Dobra, no to tak, my się już na teraz żegnamy i zaraz kręcimy rewanż.
Tak.
<laughs> Także do zobaczenia, cześć.
Cześć.